Ej, witam ponownie. Dzisiaj jesteśmy w Kościerzynie. Zwiedzamy Kaszuby, podjedziemy sobie na jakieś jeziorka i wjedziemy teraz na rynek, bo zgłodnieliśmy. Zapraszam. A Kościerzyna jest bardzo pięknym miastem, mają fajny rynek, gdzie można zajechać, zjeść, wypić, ostudzić się. Jest tyle miejsc do zwiedzenia w okolicach, że naprawdę polecam przyjechać. No i podjedziemy sobie teraz na rynek. A jeśli chodzi o motocykle, nie ma problemu, można sobie zaparkować zaraz przy kawiarence. Jest gdzie się ostudzić, <laughs> mają fontannę, jak chcecie naprawdę nawet wjechać e, w ciuchach, jest wam gorąco. No, ale mówię, dzisiaj pogoda taka nie wiadomo co. Ale jest ładnie, zobaczcie. To jest kościół, ratusz, Rossmann. A my sobie motorkiem tu wpadniemy. Je. Idziemy na kawę. Zjedli, wypili i jedziemy. Tam jeden się zapytał o kanapkę, to mu dam. Widać, <laughs> wygląda na głodnego. Smacznego! Nie ma problemu. Je. No i tak wygląda rynek. I cukiernia, i zamknięta. A nie, otw- otwarta. Ciacha mają naprawdę super też wypieki, ładne, smaczne i słodkie. Stój. I jest kościółek, a my podjedziemy sobie na jakieś jeziorko. Powinno się trochę rozpogodzić. E, tak przynajmniej pogoda mówi.
I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? I had a feeling you'd come back and save me from all my slip-ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom?
No i tu jest o, taki ośrodek wypoczynkowy, Charlotta. Można sobie domki wynająć. Nie pytajcie mnie o ceny, bo nie wiem. Byłem tutaj, jak byłem młody, młody, młody. Zobaczymy, czy gdzieś się dalej da podjechać. I jeziorko Charlotta. Jest kąpielisko. A to sobie staniemy, przejdziemy się, zobaczymy, co jest.
Just take me back to you.
Wanna go back, wanna go back to you. Baby, take me back to you. I just wanna go back to you.
O i tak wygląda ośrodek wypoczynkowy w Charlotcie. A my podjedziemy sobie teraz do kamiennych kręgów na Kaszubach. E, czyli takie kaszubskie Stonehenge. <laughs> Tam sobie na kawkę podjedziemy, trochę odpoczniemy, zrelaksujemy się i zobaczymy, jakie następne ładne miejsca zobaczymy na Kaszubach.
Baby, take me back to you. Just wanna go back to you. You're better.
No i jesteśmy w Węsiorach i podjedziemy sobie do kamiennych kręgów. Zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. No jakbyś nie sprawdzał na mapie, to wątpię, żebyś tutaj dojechał samemu. Mówię, e, są małe tabliczki e, z napisami kamienne kręgi, ale poza tym nic nie ma, żadnych większych znaków. No, chyba się przejdziemy stąd, zobaczymy. Pa, pa, pa. Para, pa, pa. Go! No i to jest chyba ten główny a, e, parking. Zaraz się zapytamy, jak dojść i przejdziemy. No i są kamienne kręgi. Jest kilka teorii, jak one powstały. Ta powszechna to w drugiej połowie pierwszego wieku się pojawiły. Tam całe osiedle pogańskie wybudowało w celu nagrobkowych. Druga teoria mówi, że ufolutki wybudowały <laughs> jako baza, a ludzie przyjeżdżają i korzystają ze zdrowotnych właściwości tych kręgów. O, a tu jest krąg strażnika. I piszą, że jeśli zaczniesz się trochę czuć słabo albo przeładowany energią, po prostu odejść od tego kręgu, <laughs> oddalić się. No, takie, taka legenda jest.
Mówię, tam są takie większe kręgi, a tu jest ten taki główny. A tam jest jeziorko, podejdziemy sobie, zobaczymy, jak wygląda. Go on, all the way to the end.
I'm not going all the way to the end.
Why not?
I don't see, is it? You only went that far.
No, didn't. I, I went all the way there, at least two meters further up. I didn't really.
Mm.
Go on. Do you want me to help you?
No, we're not going any further.
Don't look down.
I gotta look where I'm standing. I still went further than you.
No i to były kamienne kręgi. Kaszubskie Stonehenge. O ja. No i taką sobie podstawkę zrobiłem. Bo tu piach jest i miękko. O. Dobra, to będziemy jechać dalej. No to jedziemy na kawkę. Zatrzymałem się na jakieś miejsce, zobaczymy jak z czasem. Ja może coś jeszcze nagram. O, i tu sobie zjedziemy na kawę. Boom. Shall I stay here or go over there? Park over there? Yeah. No i zdecydowaliśmy. Jedziemy zobaczyć Słowiński Park Narodowy w Łebie. Podjedziemy sobie na wydmy, żeby złapać trochę piachu w gaciach. <laughs> Tam sobie zjemy.
I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? I Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? I had a feeling you'd come back and save me from all my slip-ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Why don't we just go back to, just take me back to you. Wanna go back, wanna go back to you. Baby, take me back to you. I just wanna go back to you. Baby, take me back to you. Just wanna go back to you. Your bedroom. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side.
No i jesteśmy w Łebie. Podjedziemy sobie na wydmę, które znajdują się w Słoweńskim Parku Narodowym. All the way to the sun.
Boom. Yeah. Oh.
Never wanted to end things like we did. I'm sorry.
No i takie są wydmy i taka jest Łeba. Się trochę teraz rozpadało. No ale taki, mam nadzieję, przelotny deszczyk jest. No i zjedli, wypili i tak wygląda Łeba. Fajnie jest, dobre klimaty są. No ale wiadomo, <laughs> jesteśmy w sezonie, także tylko motorkiem, bo koreczki były przy wjeździe. Guilty. <laughs> Dobra, a my jedziemy sobie dalej, także od nas do zobaczenia w następnym odcinku. O! Audi. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli podobają wam się e, moje filmiki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Przyczepności i L W G. Na razie, pa!